Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, trzeciego marca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to piątka pentakli. W tym przypadku Biedronka. Piątki w tarocie, jak ja często powtarzam, są tak zwanym progiem przejścia. I warto wykorzystać tą energię do, do przyjrzenia się naszym działaniom, do tego, jak chcemy funkcjonować, jak powinniśmy się zachować tu i teraz, dzisiaj na przykład. A piątka pentakli pięknie odnosi się też do takiej wytrwałości, przed, po, po której pokonaniu czekają nas nowe możliwości. Jeżeli chodzi o tą wytrwałość, to jeśli jesteś zapisana, zapisany na mój piątkowy newsletter, na moje listy miłosne, to dziś kilka słów na temat wytrwałości jest tam napisane. Mam nadzieję, że przypadnie Ci to do gustu, a jeżeli nie jesteś zapisana, zapisany, serdecznie zapraszam. Ta wytrwałość odnosi się do tego nie, niekoniecznie, że nie, nieustannie trzeba um, za czymś gonić, tak? Nieustannie trzeba by za czymś biec. Wytrwałość to czasami pozostanie tu i teraz i wykorzystanie tej energii, tego progu, żeby przyjrzeć się sprawom, jak, tak, jak naprawdę wyglądają. I oczywiście jesteśmy w żywiole ziemi, więc piątka pentakli może odnosić się przede wszystkim do mm, spraw materialnych, do pracy, do tego, jak, do tego, jak działamy, jak funkcjonujemy tu i teraz, w, w tym momencie. Oczywiście w świecie materialnym również. Natomiast przyjrzyjmy się, e, jakie wyzwania przed nami stoją, czego się tak naprawdę boimy, jak chcemy zmienić nasze życie, którędy chcemy pójść. Jeżeli czujemy, że jest trudno, to tak naprawdę czasami idziemy uparcie w jednym kierunku, nie dostrzegamy tego czegoś, co, co jest obok na przykład. Czasami warto zmienić drogę, czasami warto zmienić podejście, spróbować czegoś innego i zobaczyć, co się stanie. Rzeczywiście piątka pentakli pięknie się do tego odnosi. My jesteśmy w talii Spirit Songs Tarot i żeby uniknąć tego takiego poczucia wykluczenia, warto przyjrzeć się, jakie myśli nas dręczą, co, co nas męczy, w jaki sposób chcemy działać. Jesteśmy gotowi zmierzyć się z tym. Naprawdę jesteśmy gotowi zmierzyć się z zaistniałą sytuacją i mamy możliwość uwolnić się, przeczekać, wytrwać. Tak jak w tej karcie jest to też pięknie pokazane. Przypominam, że często to, co się tutaj zadziało, jest na nasze własne życzenie. I tak naprawdę nie musimy nikogo winić, nawet siebie. Po prostu trzeba się z tym zmierzyć. Dlatego spróbujmy zadziałać inaczej, spróbujmy podejść do tematu dzisiaj inaczej. Ten próg też jest po coś potrzebny, żebyśmy mogli rozwijać się dalej. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!